Witam was, moi mili. Właśnie widzicie wersję jeden pięć sześć. O fuck man, to jest... Aha, okej. Chodzi o to, że podpaliłem przypadkiem swój domek. Nie mogłem zgasić, a cały domek miałem z... Aha, no widzicie właśnie, co tu się dzieje w nocy. Z drewna. I to jest właśnie golem, najgorszy golem. Dobrze, dobry szkielet. On y, ma moc podwójnego, podwójnego creepera. Cały mój domek rozbudowany poszedł się jarać. Okej, no to cóż mam innego. O Jezus Maria, co to? Aha, duch. Cóż mam innego do zrobienia niż, niż zacząć nowy świat. A więc bye bye. Bye bye. Stwórz nowy świat. Mm, nie wiem. MineManiak. jeden, dwa, trzy. Stwórz nowy świat. Także widzieliście, co tu za chaos się dzieje w nocy. Najgorsze są te ogry. A, tu właśnie widzicie dwa koniki. Tam właśnie rekiny sobie pływają. Ogólnie jest nie za bardzo przyjemnie, ale lubię takie zróżnicowanie. Dobra. Aha. Tutaj jest World Mob Mod Options. Klikamy i tu jest Spawn Limits. Tutaj możecie sobie ustawiać Hunter Creatures, że w, jaki, w jakiej częstotliwości będą się respić. Water Mobs to samo i inne animals, zwierzęta. Przydatna opcja. Na przykład gdy nie chcecie mieć do czynienia z większą liczbą drapieżników, hunterów, którzy cię zabijają w nocy i chcą w miarę spokojnie mieszkać. A my tutaj pozbieramy drewienko i zrobimy, poszukamy sobie domku. Właśnie widzicie minimapę w prawym górnym rogu. Ja już o tym mówiłem. Dobra, na ten czas tyle mi starczy. Y Hmm, fajnie nawet. Jak zwykle. O, misio. Właśnie, widzicie misia. On naje tam rybki. Jezu, jak on ryczy. Dobra, jest rybka. Możemy ją zjeść, pozostawimy na później. Tam jest lisek. Okej. Okay. Wszędzie las. Nie, nie lubię już lasów. Zawsze się respię w jakichś lasach. Eee, to była bitwa? Delfin przeciw rekinom, coś takiego chyba. Delfiny przeciw rekinom, coś takiego. Eee, no nie wiem. Chyba zrobię sobie taki... Gdzie jest słoneczko? O, ja cię kręcę. Eee, domek zrobię raczej zwyczajny, taki z... Najpierw z kabla, później yy, usunę kabla, zrobię z planków. Tak po troszeczku. Dobra, to teraz przerabiamy drewno na deski. Robimy stolik. Co ty mi się tu misio pchasz? Dobra, później cię zabiję. Yy, patyki. O Jezu. Okej, robimy tylko kilof. Zdobyłeś osiągnięcie, dobra. Mm. Idziemy po kamień. O, jest. Dużo kamienia potrzeba. I od razu, albo może nie. Patrzcie! Cóż za szczęście. Okej, to może ja tutaj zrobię sobie najpierw domek taki, czy nie wiem, czy to domek, grotę. Zwyczajną grotę zrobię. Jezu. Okej, chyba tak starczy. Dobra, to ja zrobię sobie kamienny kilof i kamienną łopatę.
Będzie dobrze. Szkoda, że straciłem tamten domek, był naprawdę fajny. Coś mi się myszka tnie. Dobra. Mamy i zrobimy także łopatę. A może i na wszelki wypadek także o, zrobimy mieczyk. Okej, rozkładamy to wszystko, to już nam nie jest potrzebne. Dawaj to. Okej. Idziemy dalej kopać. Blisko spawnu, wszystko, wszystko ok. Dawaj to. Od razu będzie na, na kill off. O, nawet, nawet na kill off i łopatę. Wow. Jej, wkurzający ten gravel. Okej, potrzebujemy, potrzebujemy węgla. Okej. Dobra, na początek tak będzie. Potrzebujemy węgla, więc zabieramy stół warsztacki. Cześć, misio. Au, to bolało. Jezu, ale ty jesteś mocny. Gdzieś ja tu widziałem grotę. Gdzieś tu była skubana. Wait a minute. Okej. <laughs> Aha, tam jest. Dobrze. No dobra, to może ja pójdę, albo nie. Pójdziemy razem. Tam jest następna grota. Coś tak dziwnie zaraz. Eee, efekt chodzenia włączony. No. Teraz jest ok. Yy, od razu jest węgiel, super. Wow. Bardzo dziękujemy za węgla.
No, jeszcze trochę. Dobrze. Wow, ale, ale tu super jest wszystko pod ręką. I żelazo. I wszystko. Pięknie. Fajny początek. Ja muszę nagrywać. Muszę jakoś y, nagrywać z określonym czasem, bo ja nawet nie wiem, ile ja już nagrywam. To jest problem. No. Przejście. Wow, to jest... To jest super. Easy man. Dobra, dwadzieścia jeden myślę, że wystarczy. Okej. Jeszcze tu wrócę. Oj, na pewno wrócę. Dobra, bardzo minimapa jest yy, pomocna. Dobra, to ja wracam. No, jeszcze rekina zabijemy, chodź tu. Auć. Dobrze, są, są ząbki, nie wiem do czego, ale są. Okej, to ja wrócę do swojej jaskini i zobaczymy się później. Okej, jestem. Postawimy sobie stół warsztacki, czy jak to się nazywa. Aha, zrobimy sobie patyczków. Zrobimy troszkę pochodni. Aha, właśnie zapomniałem dodać, pochodnie świecą w ciemności. Znaczy jak klikniesz C, jak klikniesz C, to wyłączysz. Ok, to ja postawię tutaj i tutaj. Na pewno wystarczy. Poszerzymy sobie grotę. Dobra, to dwa tu, dwa tu i dwa tu. Dobra, to ja zacznę kopać. Wszystko tu poszerzę. I zaraz będę.
Okej. Grota poszerzona. Przetopiłem żelazo. Mam już e, żelazny kilof i łopatę. A że mam piękny dar do e, znalezisk miejsc różnych do budowy domków i grot. Oczywiście musiałem trafić na jakąś jaskinię lub y, mam pecha, bo właśnie słychać odgłosy pająków i innych główien. Okej, teraz właśnie zdobyłem wełnę. A że noc zapadła, pójdę spać. I myślę, że na tym zakończę ten odcinek. Do widzenia. Do jutra. W następnym odcinku będziemy... Albo nie. Później powiem. Do zobaczenia, oglądajcie. Będą na pewno nowe. I to yy, w krótkim czasie. Subskrybujcie. Do zobaczenia.